24 godziny temu Euro zakończyło się w Polsce na Stadionie Narodowym. Ten mecz zakończył się w tym miejscu o 22:30. No może na ulicach Warszawy jeszcze Euro trwało do rana, ale tak naprawdę przed nami już tylko jeden mecz. 1 lipca finał w Kijowie, Włochy-Hiszpania. Jest z nami premier Donald Tusk. Dobry wieczór, witam panie premierze na Stadionie Narodowym.
Dobry wieczór.
Pamięta pan to najsłynniejsze pytanie z kampanii wyborczej, jak żyć? Ja zapytam, jak żyć po euro? Nie boi się pan tej normalności po niebywałym entuzjazmie i emocjach, które ogarnęły cały kraj?
Moje doświadczenie i doświadczenie mojej generacji podpowiada mi, że lepiej, fajniej żyje się w Polsce po dobrych, masowych, radosnych zdarzeniach. Nie chcę przesadzać, ale nie jestem jedyny w tych porównaniach tego, co się zdarzyło z nami wszystkimi na Euro 2012 ze zdarzeniami sprzed wielu lat. Czy to był ten wybuch entuzjazmu i takiego pokojowego, radosnego w czasie pierwszej Solidarności. To dla mnie akurat jest skojarzenie takie najbliższe. I nie chodzi tu o politykę, broń Boże, tylko o tysiące ludzi, którzy cieszą się i z radością obnoszą się z biało-czerwonymi barwami, którzy wobec siebie są uprzejmi, którzy zupełnie bez żadnej ksenofobii posługują się narodowymi symbolami. Więc wydaje mi się, że lepiej nam będzie wszystkim tu w Polsce po takim doświadczeniu. Bo taki moment radości, nawet jeśli nie wszystko wyszło, szczególnie jeśli chodzi o te nasze ambicje sportowe, ale taki moment zbiorowej radości, że nam się udało, że inni nas chwalą, że wszystko było okej, że Polska jest fajna. On powoduje, że chyba każdy z nas bez wyjątku jest, no może z małymi wyjątkami, stał się sam sobie też trochę lepszy i większym optymistą. A optymizm to naprawdę źródło wielkiej siły.
No ale nie boi się pan trochę tego 2 lipca, że już będzie po, no bo trochę ten stadion oddaje stan kraju, tu jest coraz mniej euro, z każdą minutą nie ma kolejnej bandy, za moment nie będzie tam trawy z boku. Czy nie potrzebujemy kolejnego wielkiego wyzwania tak naprawdę, który porządkuje nasze myślenie, politykę, gospodarkę? No powiem wprost, chodzi mi o mundial. Paweł Adamowicz mówi zróbmy, Hanna Gronkiewicz-Waltz mówi walczmy.
Bardzo dobrze, że w tych miastach, tam gdzie mamy te dwa najpiękniejsze stadiony w Gdańsku i Warszawie, że prezydenci tych miast mają takie bardzo zdrowe ambicje, nawet jeśli, tak jak dobrze znam panią prezydent i pana prezydenta miasta, nawet jeśli nie chcą dzisiaj docenić trudności, jakie by się z tym wiązały, ale to znaczy, że to są ludzie na właściwym miejscu. To jest na pewno do przemyślenia, ale byłbym ostrożny, bo mi się wydaje, że po pierwsze euro się dla nas nie skończyło, ale nie tylko dlatego, że jeszcze w strefach kibica w niedzielę będziemy, tysiące Polaków będzie się też razem bawiło na finale, ale Euro 2012 to jest ta atmosfera, te inwestycje, to wszystko, co pozytywne i co się wiąże z Euro 2012 i co będzie trwało. Poza tym Ja nie sądzę, że my musimy nasze ambicje narodowe zawiesić na jednej czy dwóch imprezach.
Ale panie premierze,
Przed nami naprawdę jeszcze tyle przygód. Mówił pan o stadionie, że znikają z niego te ślady Euro 2012, a tutaj za chwilę będą instalować scenę na koncert Madonny, miesiąc później dla Coldplay, później będzie mecz z Anglią i tak dalej, i tak dalej. Te miejsca też będą żyły, nie?
ale jak już o tym mówimy, to czy nie powinniśmy też tutaj zagrać z RPA? No jeżeli mamy fantastyczne cztery piękne stadiony, które robią gigantyczne wrażenie na świecie, to czemu mamy grać na stadionie lekkoatletycznym w Bydgoszczy, nasza kadra?
Ja będę rozmawiał, nie mam, znaczy nie mogę zarządzić tego, jak dobrze Państwo wiecie, ale będę przekonywał, perswadował i tłumaczył władzom PZPN. I myślę, że znajdę dodatkowe mocne argumenty, że stadiony, na których gra polska reprezentacja, szczególnie po takim Euro, jakie udało nam się w Polsce zorganizować, te stadiony muszą prezentować najwyższy standard. Nie tylko dlatego, że to jest dalszy ciąg promocji Polski, ale to nie jest bez znaczenia, ale także ze względu na bezpieczeństwo, znaczy po to je budowaliśmy i to za publiczne pieniądze, żeby z nich możliwie intensywnie korzystać. I postaram się poinformować opinię publiczną, jakie są powody, co trzeba zrobić, żeby te decyzje zmienić.
I żeby było zasadą, że kadra gra na którymś z tych stadionów.
Czy ja nawet miałem przez moment, muszę panu powiedzieć, aż taką pokusę, żeby zaproponować ustawowe rozwiązanie, że Stadion Narodowy, na którym nie będzie przecież żadnego klubu piłkarskiego, że Stadion Narodowy to jest miejsce, gdzie polska reprezentacja będzie rozgrywała swoje mecze, tak jak Anglicy mają Wembley i to jest święta zasada, że grają na Wembley. Więc tutaj także chciałbym przekonać, że po to to razem zbudowaliśmy, żeby kadra grała tu.
Mówi pan, że euro się nie kończy, ale myślę, że to jest obawa wielu ludzi. Pan zna też charakter nasz narodu i wie, w jakim rytmie pracujemy. My potrzebujemy mieć termin. No, wielu ludzi się obawia, że tę autostradę spięliśmy się z budową A2, no a co będzie za 4? No, co będzie z autostradą, która miała połączyć morze z południem kraju? Ona miała być gotowa w tym roku. No, jeżeli nie będziemy mieli celu konkretnego, no, ludzie się boją, że to stanie.
Ja będę robił wszystko, żeby nawyki względnie terminowej pracy, nawyk czy taka stała determinacja, takie pozytywne napięcie, że jak się na coś umawiamy, to że staramy się to zrobić do końca i dobrze, żeby nie było związane właśnie z tym tradycyjnym deadline, że jak miecz nad nami wisi, dopiero wtedy jesteśmy w stanie coś dobrze wykonać. Mówiąc krótko, to Euro 2012, impreza bardzo skomplikowana, samo przeprowadzenie imprezy było też bardzo wielkim wyzwaniem dla wszystkich i dla wszystkich obywateli, dla służb państwowych, żebyśmy umieli działać może trochę bardziej systematycznie, a nie tylko od zrywu do zrywu i przed nami gigantyczne przedsięwzięcia, które musimy dokończyć, które pan też wymienił. Pamiętajmy też, że no, niewykluczone, że na tym stadionie, który w tym czasie zamienimy w halę, zobaczymy finał Mistrzostw Świata w siatkówkę, I to na pewno będzie też dla nas wszystkich bardzo mobilizujące, ale ja nie wykluczam, że to wielkie przedsięwzięcie, o którym będziemy marzyć, tak jak będziemy tęsknić za euro, że nie za chwilę w tym planie perspektywicznym się pojawi.
O tę autostradę chcę jeszcze zapytać, bo minister...
O tym mundialu musimy pomyśleć rzeczywiście.
Absolutnie. Może to tu się zaczyna teraz.
Zgadzam się z jednym. Dla Polski, dla Polaków nie ma barier. Nie ma, a nie uda się. Znaczy nawet, no pamiętamy, że niektórzy też marudzili, nie uda się, niemożliwe, będzie klęska. Nie. Potrafiliśmy zrobić mistrzostwa jedne z najlepszych w historii, wyjątkowo ciekawe, nawet pod względem sportowym, jak patrzę, ile bramek tu padło. W Polsce mieliśmy to szczęście, że akurat najciekawsze mecze były tutaj. W ten wczorajszy.
Wspaniałe.
Włochy, Niemcy, wspaniałe. Polska, Rosja, nie tylko dla nas, fascynujące widowisko.
Rosja, Czechy też świetny mecz.
Rosja, Czechy, Hiszpania, Irlandia w Gdańsku. No porywające i tak.
Panie premierze, <laughs> długo by można. Ja chcę tylko o tę autostradę zapytać, bo minister Nowak mówi, że pewnie jesienią będzie nowy plan budowy. No, czy jakieś terminy możemy poznać? Na przykład zakończenia tej autostrady z północy na południe.
No z nadmorza do Warszawy mam taką nadzieję, bo wydaje mi się, że
Chociaż do Warszawy właśnie.
powinniśmy do końca roku oddać ten odcinek łączący Gdańsk, znaczy niedokończony odcinek między Toruniem a Strykowem, a co za tym idzie połączenie poprzez drugą autostradę także Trójmiasta z Warszawą.
Toruń z Łodzią.
I no, to zadanie, o którym rozmawiałem z ministrem Nowakiem, wymagające bardzo dużej sumy pieniędzy, bo nie oszukujmy się, że to ciągle kosztuje gigantyczne kwoty, ale o którym rozmawiamy, to jest obwodnica Częstochowy, de facto kluczowy fragment tej części autostrady, czy drogi ekspresowej, bo to będzie różnie w różnych fragmentach, który by doprowadził jedynkę do południowej granicy. My nie możemy przestać i nie przestaniemy z tą infrastrukturą, nawet jeśli te najbardziej romantyczne cele typu mundial nie będą możliwe, ale drogi będą możliwe.
Ale może tak. Ale trochę o drogach i trochę o tym pan wspomniał, że prawie wszyscy bez wyjątku byli zadowoleni. Prezes PiS dzisiaj mówił, że jeżeli chodzi o ten skok cywilizacyjny, który miał się dokonać za sprawą euro, to to jest kompletna klęska. Jak pan na to odpowie?
Ja bardzo się cieszę, że
No głównie myślę o infrastrukturze i tych planach, no o wiele większych.
znaczy kiedy rozmawiamy o Euro 2012 i związanymi z tym inwestycjami, to musimy sobie uświadomić, że w przypadku Polski Euro 2012 to było 100 miliardów inwestycji. Kiedy Szwajcaria organizowała Euro 2012, jedyną inwestycją infrastrukturalną był jeden zjazd z autostrady do stadionu. Więc zdajmy sobie sprawę, że my dzięki Euro 2012 chcieliśmy, i w dużej mierze to się udało, chcieliśmy pokonać te zaległości z dziesiątek, a nawet w niektórych przypadkach setek lat.
I dlatego ja bym prosił już wszystkich, na szczęście ich zbyt wielu nie ma dzisiaj, tych najbardziej marudzących, żeby z tego święta radości polskiej, takiej polskiej dumy i to w dodatku takiej radości, którą podzielają wszyscy bez wyjątku, którzy tu przyjechali, żeby zrobić taką stałą motywację do wspólnej roboty. Ja nawet jestem gotów usiąść z tymi najbardziej zawziętymi oponentami, żeby jakoś ich przekonać, żeby oni dołożyli tej pozytywnej energii, bo to, słuchajcie, naprawdę to, co się stało, jest... I przecież to nie byłoby możliwe, gdyby nam się nie udało przygotować infrastruktury do tego. Że miliony Polaków wychodziło na ulicę, do stref kibica, do pubów, na stadiony w ciągu tych dni, oglądało się nie na fejsie, nie przez internet, nie poprzez media, gdzie często ten obraz jest ponury. Zobaczyliśmy siebie nawzajem, ludzi uśmiechniętych, fajnych i budzących podziw wszystkich bez wyjątku gości z zagranicy.
I 1/3 razem, 1/3 Polski siedziała razem przed telewizorami. To też były niebywałe wyniki.
I z taką pozytywną emocją. Nie? To
Ostatnie pytanie, panie premierze. Wynik tego meczu finałowego.
myślę, że możliwe jest powtórzenie 1-1 z Gdańska, bo jak Włochy, Hiszpania już grali, jak grały, jak pamiętacie.
I karne.
I może dogrywka i karne, bo to byłoby taka puenta rzeczywiście z solą i pieprzem.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Premier Donald Tusk był z nami razem na Stadionie Narodowym w Warszawie.
Dziękuję.
Przed nami jeszcze ten wielki mecz i na pewno pełne strefy kibica. Jest powód, by być w nich raz jeszcze 1 lipca. Bardzo dziękuję. Dobrej nocy.
Dziękuję.